Mi to dzi- dziwne auto dawać sobie kobietę po prostu na tapetę, nie wiem. To tak jak...
Tylko, mę- tylko mężczyzn.
No... Takiego Mariusza Pudzianowskiego byś dał. To od razu szacun zyskujesz.
Adama, Ły- Adama Łysza.
Adama Małysza.
Kubicę.
No tak jakby sobie baseniarę wrzucić na tapetę, nie? Dziwne. Trochę. A czy wiesz, to, to może też sugeruje, że no nie wiem. Mm, że ci brakuje jakoś kobiety w życiu, skoro sobie dajesz ją na tapetę? I chcesz sobie tak, nie wiem, jak ten brak jakoś tam może lekko wypełnić? Nie wiem.
Na Bruzasz nie ma jakiegoś giga problemu z kobietami w sumie?
Bruce?
No.
Co ty? Bruce to mnie uczył, jak się do dziewczyn yy, zagaduje. Pierwsze, pierwsze lekcje podrywu u niego brałem.
Ta, mhm.
I dlatego jestem trzy lata sam teraz. <laughs> Nieźle, co?
No śmieszne.
Działa, działa.